<laughs> Cześć, to ja. I teraz zrobimy taką serię. No, jeszcze mnie nie znacie, Tymek się nazywa. E, zrobimy taką serię vlogu i to jest tylko info. Będzie króciutkie, ale wiecie co, no, no tam są nożyce, to. <laughs> Wiecie co? E, będą takie vlogi i to jest pierwszy odcinek. A, mam mądrą kuzynkę. Pokaż się. Ja pierdolę. Dajcie sto lajków, jak będzie więcej niż sto. Illuminati. Dum, dum, dum. Jak będzie sto lajków, to zrobimy to zrobimy pierwszy odcinek takiego vlogu prawdziwego. A więc to był tylko odcinek próbny. Do widzenia.